To wielka wyprawa dla małych kultowych aut, które ruszyły w trasę, by pomóc najmłodszym. Wielka wyprawa maluchów już na trasie w najdłuższej jak dotąd siedemnastodniowej podróży przez Europę. Zebrane środki pomogą dzieciom poszkodowanym w wypadkach drogowych. O legendach motoryzacji i emocjach na najwyższych obrotach Michał Niewodowski.
W wieku dziewiętnastu lat straciłem obydwie ręce.
Ja miałem trzynaście lat, kiedy straciłem rękę i nogę.
Ale dzieci poszkodowane w wypadkach samochodowych cierpią nie tylko fizycznie.
No tak, a to jak sobie z tym poradzą, wpłynie na całe ich życie.
I to koniec?
No coś ty.
To dopiero początek.
Dalej mam.
Ruszyła trzecia wielka wyprawa maluchów dla dzieci. Tegoroczny cel – przebić ubiegłoroczny rekord pięciu milionów złotych. A w takiej ekipie wszystko jest możliwe.
Jedziemy prawie sto maluchów, czyli najwięcej w historii. Jedziemy najdłuższy dystans, bo ponad pięć tysięcy kilometrów dookoła Bałtyku i dookoła Polski. Ponad pięćset pięćdziesiąt osób bierze udział w wyprawie.
W ubiegłym roku na drogach zginęło około stu dzieci, a prawie trzy tysiące zostało rannych w wypadkach. Dlatego oprócz zbiórki celem akcji jest pomoc psychologiczna i psychiatryczna, prewencja i edukacja dzieci w ruchu drogowym.
Nie każdy dzieciak od razu wsiada do samochodu, ale używa właśnie hulajnogi, używa roweru, żeby powiedzieć mu, jak się poruszać na tej drodze, że trzeba mieć kask, że trzeba być widocznym.
Widoczni na trasie na pewno będą Kajetan Kajetanowicz z żoną, którzy jadą jedynym maluchem z walizką na dachu.
Mamy wiele kilometrów do zrobienia, nie ma klimatyzacji, nie ma czasu na to, żeby prać te rzeczy, więc stąd prawdopodobnie moja żona wzięła ich, myślę, że i tak za dużo. <laughs>
Najmłodszy uczestnik wyprawy, Aleksander Młody Pelikan, ma dziesięć lat. Najstarszy, Longin Bielak, dziewięćdziesiąt osiem.
Jest to dużo czy mało, nie mam pojęcia. W każdym razie chciałbym w przyszłym roku, żeby mógł wystartować.
W tym roku po raz pierwszy w wyprawie startuje ekipa Fundacji T V P.
Mamy też bardzo dużo naszych takich podopiecznych, którymi, którym pomagamy i w rehabilitacji, i w leczeniu. Także hasłem fundacji jest piękno pomagania i w tak pięknej imprezie nie mogło nas zabraknąć.
W drużynie gwiazd Telewizji Polskiej znani i lubiani prezenterzy, którzy tym razem poprowadzą malucha.
Włączają się koledzy, za co im jestem bardzo, bardzo wdzięczna i ukłony ogromne dla nich za to, że nas reprezentują tym naszym maluchem, a on ma już swoje lata, powiem Państwu szczerze. Młody nie jest, ale myślę, że będzie dzielny.
A my dzielnie będziemy relacjonować kolejne etapy wyprawy w mediach społecznościowych i w pytaniu na śniadanie. Michał Niewodowski, dziewiętnasta trzydzieści.